Witajcie, w tym filmie przetestujemy sobie gofrownicę firmy SilverCrest, czyli firmy, która produkuje dla Lidla, nie? To jest marka Lidla i możecie tylko Silvercresty jako nowe kupić w Lidlu, a jak gdzieś indziej kupujecie Silvercresta nowego, no to znaczy, że był kupiony w Lidlu i sprzedawany jako nowy, ale pochodził i tak z Lidla. Gofrownica, która jest podwójna o mocy tysiąc dwieście waciszów i pokażę Wam, jak działa, nie? W tym filmie zobaczycie, jak robi ona gofry, jak wychodzą z niej gofry, które dla Was przygotuję, a potem nawet osobny film nagram z takimi nietypowymi ciastem na gofry, które są bardzo chrupkie, z ciastem, którego nigdzie nie przeczytacie, bo to jest mojego autorstwa. Special Delicious dodatek jest od mistrza kuchni w nim. Sami zobaczycie, naprawdę podejrzewam, że niektórym z Wam bardzo zasmakują, bo są bardzo proste, bardzo prosty skład. Ale mamy gadać tu o gofrownicy z Lidla. Słuchajcie, pierwsza rzecz, którą trzeba <laughs> ocenić, to, to jest mianowicie to, że dwa gofry naraz powstaje. I już mi się chce gadać zawsze coś na boku, mi zawsze się chce gadać na boku. A więc powiem Wam, jak macie gofrownicę, która robi jednego gofra, no to tracicie czas na jednego gofra, lepiej robić od razu dwa duże gofry, tak jak ta tutaj dwa wielkie gofry robi, które jak widzicie są takie pofragmentowane, że one są jakby w kształcie serduszek, nie? Każde te, każdy ten segmencik to jest serduszko, które możecie łatwo oberwać, dlatego że tutaj są te, jak widzicie, takie przegródki. Więc robi ona dwa wielkie, okrągłe gofry, z czego każdy jest jeszcze dodatkowo fragmentowany na pięć małych serduszek, które łatwo jest odrywać. To jest dobre, bo wygodnie się to je, jak się rozrywa te na małe serduszka i dwa gofry naraz od razu duże robi, więc szybko robi gofry. O tej płycie jeszcze warto powiedzieć, że ona jest wykonana z odlewu aluminiowego i to jest zaleta jej taka, że ona bardzo szybko się nagrzewa. Odlew aluminiowy bardzo szybko bierze i no bierze ciepło po prostu i oddaje w gofra to ciepło, dlatego to wszystko szybko działa. Następnie ta powłoka, którą tutaj widzicie, to już nie jest powłoka teflonowa. Pamiętajcie, że teflon no, jest bardzo powiązany z rakotwórczością, jak się zaczął odrywać. I teflon już jest fouché. To jest technologia I L A G. I od razu Wam mówię, żebyście nie popełniali błędów, jak wiele osób z tego co czytałem na różnych forach, używa olej do smarowania tutaj wkładu. Tu nieważne, czy w cieście macie olej, czy go nie macie, to jest I L A G powierzchnia, do jej się nie smaruje olejami żadnymi, bo to i tak nie przywiera, nie? I to jest największa zaleta tej gofrownicy, że cokolwiek nie zrobicie, to do niej ciasto nie będzie przywierać do tych krawędzi. To jest super, bo nie używacie żadnego oleju, nic nie syficie się z niczym, po prostu wlewacie ciasto, które nie musi mieć w sobie żadnego oleju I one i tak do tego nie przywrze. Dobra, jeszcze powiem Wam, że ja za tą gofrownicę dałem, jak ją nabywałem, dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Ale PiSo inflacja jest taka, że pewnie ona już kosztuje teraz drożej. Ona w normalnej cenie w Lidlu, jak kupiłem, była za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Teraz, ale ja ją kupiłem gdzieś parę miesięcy temu, teraz jak ona jest w sprzedaży, to widziałem, już jest dwadzieścia złotych drożej, więc w ciągu około pół roku ponad dwadzieścia procent inflacji wyskoczyło już pisowskiej, nawet na gofrownicy, ale widzicie też to na innych produktach, czy serach, czy mleku, czy czymkolwiek innym. Ta płyta aluminiowa podobno jest wykonana z aluminium ciśnieniowego, cokolwiek to znaczy. Tutaj trochę chlapane jest już od ciasta. Dobra. Jak wygląda jej wieko? Od razu Wam powiem, ona nie ma samych zalet, ta gofrownica. Ona ma swoje wady, o których też będę mówił w tym filmie. Gofrownica oczywiście ma ochronę przed przegrzaniem, więc ona się wyłączy, jak będzie <laughs> czuła, że ma za ciepło, ale też Wam wymiar jej podam, tu z kartonu przeczytam, trzydzieści pięć przecinek dwa centymetra to jest ta długość, na dziewięć i sześć to jest jej grubość, czyli tutaj odtąd odstaje od ziemi. No i oczywiście dwadzieścia trzy przecinek dwa centymetry no to jest głębokość. Pamiętajcie, nie bierzcie gofrownic, które mają mniej niż tysiąc dwieście watów, z tego powodu, że nie patrzcie na to w ten sposób, że dużo żre watów, bo to jest najgłupszy sposób myślenia, jaki może się trafić. Powiem Wam od razu, pieprzenie na boku, ale podpowiem. Miałem nagrywać serię filmów, bo ja się tam ekonomią trochę interesuję. Miałem nagrywać serię filmów Prosta lekcja ekonomii, które bym nazwał. Bardzo krótkie, takie minutowe filmy, które mówią na przykład, przykładowo o tej gofrownicy, jakbym miał tą gofrownicę mówić w takim filmie, nie? To, że czasami więcej zużycia więcej prądu okazuje się zużyciem mniejszej ilości prądu, niż by to sugerowało. Zobaczcie, gofrownica tysiąc dwieście watów zużyje Wam więcej prądu niż taka, co używa siedemset pięćdziesiąt watów, czy mniej? Macie trzy sekundy na odpowiedź. Zużyje mniej prądu. Nie? Jaka to jest zawiła logika? tysiąc dwieście watów zużyje mniej prądu niż siedemset pięćdziesięciowatowa gofrownica. Tak, zużyje mniej prądu, dlatego że mocniejsza gofrownica, która ma więcej wat, krócej nagrzewa gofra, żeby go upiec, a więc szybciej macie gofra i wyłączacie gofrownicę, jak już zrobicie wszystkie gofry, niż ta, która jest słabsza i piecze dłużej te gofry. Dlatego, że te siedemset pięćdziesiąt watów będzie nakładało się na siebie wielokrotnie dłużej w perspektywie czasu niż to, co jest mocniejsze. Dlatego profesjonalne gofrownice mają dwa tysiące sto do dwa tysiące pięćset watów, takie wiecie, profesjonalne całkowicie. No tam wkładacie gofra, ps, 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 i, i zaraz ten gofer, można powiedzieć, że jest gotowy. Czyli parę sekund one tylko działają. Dwa i pół kafla <laughs> wat biorą, ale parę sekund i gofer macie gotowy, czyli parę sekund dosłownie zrobiony. A w innym przypadku, jakbyście mieli siedemset pięćdziesiąt watów, to byście go męczyli, nie wiem, pięć minut, dziesięć minut gofra, czyli siedemset pięćdziesiąt watów przez dziesięć minut to jest dużo większe zużycie prądu niż powiedzmy tysiąc dwieście watów przez dwie minuty, niż tam przez dziesięć, siedemset pięćdziesiąt. Prosta logika, prosta matematyka, prosta lekcja ekonomii.
Tylko na ToTemat. No dobra, miałem taki zamiar takie cykle robić, bo takich rzeczy jest dużo różnych. Mnóstwo pomysłów sobie zapisałem o ziemniakach, że czasami więcej znaczy mniej <laughs> i tak dalej, ale to nie ten temat, więc ja się tu nie będę już rozkminiał na boki. Słuchajcie, macie też regulator ciepła, który sobie regulujecie, czy ten gofer ma być was taki blady, czyli tutaj minimum, czy maksimum, żeby maksymalnie go zjarało, żeby był maksymalnie chrupiący, maksymalnie przypieczony. Ja tam zawsze maksa daję, bo wiadomo, lubię chrupkie, lubię gofry, które są szybko <laughs> robione, a niedługo się na nie czeka. To mówiliśmy tak jakby o zaletach tej gofrownicy, ale ona ma też wady. Jej największą wadą i największym grzechem głównym jest to, co będziecie potem widzieli, a że mianowicie jak ona pracuje, to wiadomo, że para wodna się wydobywa z wilgoci tego ciasta, co do niej wleliście, i ona osiada tutaj, na tym wieku. To wieko, jak widzicie, nie ma żadnego zatrzasku, więc gofer jest dociskany siłą, <laughs> więc gofer jest dociskany siłą, ciężarem wieka tej gofrownicy. Tak jak w profesjonalnych sprzętach, tylko że to wieko nie jest specjalnie za ciężkie. Ta para zaczyna osiadać tutaj i jak tutaj zaczyna osiadać, to ona tutaj zaczyna kropić, więc jak stoi Wam gofrownica na dowolnym podłożu, jak już sobie tu położyłem, widzicie te, te ręczniczki papierowe, dlatego że to skraplanie będzie się tutaj odlewało cały czas, będzie skrapiło z tego elementu. Was spokojnie tu by oparzyła, tu na wieku do podnoszenia Was w ogóle nie oparzy, bo ono nie jest gorące, ale ta para jakby się wydobywała, to Was może oparzyć, więc gofer jest gotowy dopiero jak się w ogóle z niego para nie wydobywa z urządzenia. Ale problem jest to, że to osiadanie, kroplowanie jest właśnie na uchwycie yy, cały czas i dosyć dużo ona kropi. Tutaj właśnie ta para się wydobywa cały czas i ona tutaj kropi, cały czas tutaj kropelki spadają gdzieś przy podstawie. To jest wada. Oczywiście tutaj, tu by cię oparzyło, jakbyś położył rękę, ale na tym, jak widzicie, mogę sobie trzymać i się nic nie dzieje. Tu można trzymać rękę i nie parzy na samym wieku, ale ta para niestety no, od spodu, jak się tutaj rękę weźmie, to czuć te kropelki, że one się zbierają i parują. To jest taki, myślę, że no każda gofrownica będzie parować, tylko mnie to na przykład denerwuje, że tutaj, gdzie mam podnieść to wieko, to jest ta wilgoć. Te profesjonalne, jak wiecie, one mają tutaj taką długą wajchę i się z dala podnosi, żeby nawet ta para nikogo nie oparzyła. Gofry się tam produkują, ale jak widzicie, nadal jeszcze cały czas mocno leci para. I to, co jest wkurzające, ta druga rzecz, co wiem, że są jeszcze jakieś wady, to jest to, że to wieko tylko jest dociążeniowe, czyli samą wagą przyciska, a przydałby się jakiś zatrzask, to by to napinał i mocno dociskał te gofry, aby one były takie lepiej sprasowane. Ja to ręką dociskam, żeby szybciej <laughs> się parzyły tam, niż, niż żeby samo wieko je dociskało. No i dobra, i do tej gofrownicy lidlowskiej wlewiamy ciasto. Pamiętajcie, <laughs> na początku będziecie mieli problem, żeby go dobrze wlać, bo ten Te formy na ciasto są dosyć płytkie, więc nie wlewajcie ciasta na całą formę, tylko na jej część, tak do około pięćdziesiąt procent, z tego powodu, że potem to ciasto się rozprowadzi. Jak przykniecie wieko, to ciasto się mocniej rozprowadzi, więc na całe nie musicie tego wlewać, chyba że sami byście rozprowadzili ciasto na całą formę. Jak to przycisnę, to one się rozejdzie, więc tyle wlewam, ile y, widzicie. Dobra, jak wyglądają gofry z tej gofrownicy? Tak jak widzieliście, tą nie całą formę wypełniłem, czyli jest taki gofer, który, tak jak mówiłem Wam, z tych serduszek się składa, które łatwo możecie sobie urwać, nie? Takie serduszko same do jedzenia możecie urwać. No, miam, miam, delicious i tak dalej. Kurna, jakie dobre. No ale to mój przepis na gofry, no to musi być dobre. No dobra, słuchajcie, no i ona robi takie, takie dwa gofry naraz, szybko się najecie, szybko je robi. Po prostu świetne to jest. Ja jestem z niej akurat bardzo zadowolony, z tej gofrownicy. Jakbym miał ocenić gofrownicę SilverCrest tysiąc dwieście watów na dwa okrągłe gofry, to powiem Wam, ja jestem naprawdę z niej bardzo zadowolony i oceniłbym ją dziewięć na dziesięć. Bardzo wysoko, czyli oceniam. Zobaczcie, ja rzadko takie dobre oceny daję. Chociaż ostatnio lepsze produkty dla Was testuję, takie, które już wcześniej sprawdziłem, że są dobre i wtedy o nich nagrywam film. Słuchajcie, dwa minusy za co? Dwa minusy, ale jeden punkt jej zabrałem. Minus pierwszy jest za to, że nie ma zatrzasku na wieko i tylko działa one siłą dociążeniową. A drugie, że jak ten, że jak ta para się wydobywa, to ona się skrapla na wieku, przez co to jest nieprzyjemne. Czasami może Was oparzyć, jakbyście tu łapę trzymali cały czas, byście dociążali sobie to ręką. To jest taka w zasadzie jedyna wada tej gofrownicy, o której warto wspomnieć. Poza tym naprawdę jestem z tego zadowolony. Jak szukacie dobrej gofrownicy, to albo kupcie całkowicie profesjonalną, trochę droższą, albo tą lidlowską, którą można nazwać, którą można nazwać spokojnie półprofesjonalną. To nie jest przedmiot taki całkiem profesjonalny, ale już półprofesjonalny jest i naprawdę się ona nieźle sprawdza. A gofry z niej są naprawdę... Znaczy gofry to są takie smaczne, jak sami zrobicie, nie? <laughs> Zależy jakie zrobicie. Ale gofry ona dobrze piecze. Aha, jeszcze ważna rzecz. Te gofry nie są za grube, nie? Jak widzicie, takie bardziej e, waflowe. To też jest pozytywne z tego powodu, że one z reguły są bardziej wtedy chrupkie i szybciej się one robią, a że nie są takie grubaśne. Ale to jest już zupełnie kwestia gustu. I z mojej strony to tyle. dziewięć na dziesięć dla gofrownicy SilverCrest, której mam opakowanie tutaj. Ja osobiście ten produkt zdecydowanie Wam polecam. Jest całkiem fajny. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Zapraszam Was na następne filmy. Trzymajcie się, subskrybujcie ten kanał. Czary Mary. Cześć.